Kolorowa fotografia ułożona horyzontalnie. Pochmurny dzień. Jezioro Mielno, płycizna przy brzegu. Na wodzie unosi się płaskodenna łódka z daszkiem. Na łódce na dziobie plecami w jego kierunku siedzi kobieta. Druga kobieta i chłopak siedzą kawałek dalej od dziobu, zwróceni do niego twarzami. Za nimi przy sterze i silniku łodzi manipuluje mężczyzna. Inny mężczyzna brodzi w wodzie obok burty łodzi. Na dalszym planie drewniane słupy, resztki starego pomostu porośnięte glonami i porostami. Z jednego ze słupów wyrastają gałązki z liśćmi. Część jeziora ze zdjęcia to plaża w okolicach leśnej bazy Łącko. Ośrodek w okolicach tego miejsca zaczął działać w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Jego twórcą był Dionizy Zaleta, działacz harcerski i harcmistrz. Miejsce było związane z inowrocławskim hufcem Z H P. Po jego rozwiązaniu od dwa tysiące dwudziestego roku ośrodek funkcjonuje pod nazwą Leśna Baza Łącko.